Jesteście gotowi na dzisiejszy przegląd filmików z liceum? Więc tak, przechodzimy na full cama. Dzisiaj, tak jak obiecałam, zrobimy przegląd YouTube'a z moich starych filmików, ponieważ gdy byłam mała, mała no, <laughs> w gimnazjum, chciałam zostać streamerką i odpaliłam streama, ale jako że mieszkałam w Morzeszczynie, to jest taka mała wieś i mój internet mi nie pozwalał, ponieważ odpaliłam streama, pikowałam wtedy Dianę na midzie i w momencie, gdy kliknęłam start streaming, to mój ping wynosił 999 i skończyłam stream, więc to był mój 3-sekundowy stream pierwszy w życiu, prawda? Więc tak, pomyślałam, skoro nie mogę streamować, to może zacznę YouTubeować, że będę YouTuberką, prawda? Jakieś odcinki sobie mogę nagrać na off-streamie i w nocy po prostu, w nocy, gdy wszyscy śpią, to nie blokują internetu, to mogę po prostu wrzucać filmiki, nie? No i pomyślałam, dobra, czemu nie? I tak właśnie zaczęła się ta moja przygoda z YouTube'em. Nie trwała ona za długo i filmiki, które teraz są, które były nagrywane w liceum, są obecnie zablokowane, ale je mam, jedynie mam do nich dostęp i właśnie tak dzisiaj je wam pokażę, tylko czekaj, muszę je znaleźć, bo nie wiem, gdzie one są.
Pamiętam to jak dziś, stream z Morzeszczyna był zdecydowanie najlepszy, bo w ciągu 3 sekund nie zdążyłaś zintować twa.
<laughs> Tak, polecam, bardzo polecam. Przynajmniej się nikt nie zawiódł, prawda? To jest pierwszy filmik, który nagrywam z moimi kolegami jeszcze, z którymi grałam właśnie w liceum. Pierwszy, to jest drugi, to jest samodzielny, już mój. No i tutaj mam jeszcze, ale to zobaczymy, okej? Także myślę, że zacznijmy od początku. Troll Team wygrywa gry. <laughs> Zabawa w trollowanie. Oh, dobra, więc tak, widzicie tutaj profesjonalny chat stream, profesjonalny odcinek, wiadomo, tutaj layout jest bardzo ładny. <laughs> To jestem ja, to jest Karolinka z liceum w moim fioletowym pokoju w Morzeszczynie, a osoba, która teraz mówi, to jest mój stary kolega, który jeszcze, on jeszcze był, jak zaczynałam streamować na Twitchu, więc może jeszcze ktoś go kojarzy, nie?
Serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft na modach, a ze mną jest Karolina,
Karolina, nieuczesana. <laughs>
Igor,
W ogóle ten czat, w ogóle co to się z tym czatem stało?
X D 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 D.
Jej, siemka.
Kacper
Nie!
<laughs>
i Lodziarz.
Hej, chłopaki!
Już to stare lobby, nie?
I dziewczęta.
Dobra.
I teraz uwaga, tłumaczę wam super mega tryb tutaj YOLO Swag.
Kacper.
Ja wybieram czempiona, którym będzie grał Kacper na AD Carry i wybieram Ryza. <laughs>
Dobra, chcieli zrobić coś właśnie fajnego. Oni wiedzieli, że właśnie nagrywam, że ja byłam bardzo... Jestem teraz ogólnie też dosyć wstydliwa, na streamach wiadomo, jednak to już do się streamowania przyzwyczaiłam, ale ogólnie prywatnie byłam bardzo wstydliwa i jestem nieśmiała. I właśnie koledzy chcieli mi jakoś pomóc z tym nagrywaniem, właśnie stąd był pomysł właśnie na wspólne nagrywanie, wspólny odcinek, dlatego też ten kolega prowadzi odcinek, a nie ja, bo się po prostu czas wstydziłam, więc zżerał stres i pamiętam, jak nagrywaliśmy to, to <laughs> nakleiłam kartkę, nie wchodzić, nagrywam, nie? I nakleiłam na pokój, żeby rodzice nie wchodzili, bo trochę siara, nie?
Dobra, wybieram...
Szybko, a ja mam mało postaci.
<laughs> No wybieraj, dziadu.
Wybieram Kartusa.
Ale nosek ten sam.
Nie ma.
<laughs>
No niestety.
No to random, szybko.
Kasper, ty nobie, Ziggs
Ej, ty w ogóle
Polski jeszcze LOL.
to ma być.
Ja miałam polskiego LOLa?
trollu nie ma w tym Zigsie.
No właśnie, ona chciała się pochwalić skinem na YouTube,
Weź
Co ty mówisz, Karolina?
jaki żart. No właśnie, ona chciała...
Weź
Ale wy narzekacie na mnie teraz, okej, było gorzej.
Oh.
Bo co to za itemy, Ziggs, what the fuck? Ja też.
A ja tak samo będę nagrywał.
Czyli ja w tym odcinku nic nie mówię praktycznie, okej? Bo się bardzo wstydzę.
Ej, Ziggs, coś ty...
Ale potem jest lepiej,
Nie.
No a co ty za itemy masz, Ziggs?
potem sama prowadzę film.
Ej,
O, jeszcze te stare Drake'i, czaty, stare czasy, Jezu, stara Liga Legend.
Jesteś supportem.
Patrz, jaki smok był.
Który frajer chce to tankować? Będę go leczył.
Tibbers, Tibbers.
Uleczę tego tu.
Lecz Tibbersa.
Patrz, jaki team go widzicie, jak na LCS-ach.
<laughs> Dobra, a da się?
Jezu, czad, skipnijmy to, bo to jest najgorszy film, przysięgam. Ale przynajmniej widzicie, layout ładnie pasuje, prawda? I nie jest full atencjuszka tak jak tutaj, że wiecie, tak jak teraz, bo teraz mam takie coś, nie? Teraz mam taką, o, tyle zajmuje przestrzeni, a wtedy skromnie Karolina tak tutaj, tak jeszcze niedopasowane, bo po co, prawda? Czemu? Po co się postarać?
Chłopak taki.
Ale mi cringe'uje!
Chłopak Karolina.
Chyba będziemy kończyć.
<laughs> Ej, my to wygramy.
Tak, tak, patrzcie, Troll Team wygrywa gry, zabawa w trollfiki,
Ej, smarka.
A zresztą.
Pierwszy na YouTubie, czat.
Oni się poddali.
Ja w ogóle zakończyłam jakoś ten filmik, czy jakiś...
Lol.
Wygraliśmy.
Powiedział jakiś papa, czy co?
Gramy jeszcze raz.
Takimi trollami. Nie, musimy bardziej trollować, bo to było za mało.
I tym pozytywnym akcentem zakończymy nasz odcinek.
Ej. No właśnie.
Subskrybujcie, łapkujcie, zapraszamy.
A, kolega za mnie zakończył, czat. <laughs> Dobra, czat, więc to był mój pierwszy odcinek, który właśnie nagrywałam z kolegami, a potem stwierdziłam, że dobra, jestem youtuberką, to nagram odcinek sama, prawda? No i tak było, że nagrałam, widziałam, że miał być skin do Ahri. Ja byłam wielką fanką Ahri, lubiłam grać Ahri, stwierdziłam, nowy skin, jest okazja, żeby nagrać odcinek, no to sobie tego, kupiłam skina i zagrałam. Problem był taki, że bardzo mi zależało, żebym wygrała tę grę Ahri, ale jednocześnie nie mogłam grać z kolegami, bo nie chciałam być boostowana, nie? Miałam 5 prób do nagrania odcinka z Ahri, żeby wygrać, nie? <laughs> Nie wspominam tego za dobrze, byłam bardzo wkurzona. <laughs> Więc tak, zobaczymy. Dobra, czy nie zobaczymy. Tutaj mamy... <laughs> Spójrzcie na ten layout. Czy możemy docenić ten layout, który pobrałam z jakiegoś tam Google'a i patrzcie tutaj, jak ładnie. Tutaj widzicie? Tu, tu, tu. Tu widzicie, <laughs> jak nic nie pasuje do siebie.
Nic nie pasuje do siebie. Tutaj kamerka, widzicie, tutaj też, bo po co, czemu, po co pasujący layout, nie? Tutaj nic nie było, to było okej, a tutaj nie, tutaj już jest, tu działa, więc jakby, ale to? No, ja myślałam, że fajnie, ale jednak nie.
Hej, witam was w nowym odcinku League of Legends i dzisiaj gramy Ahri.
Ja pierdzie, Karolinka, weź głośniej, ja nie mogę trzeba podgłośnić jej! Ja pierdzie, otwórz mikser. Dobra, teraz, głośniej Karolinka, nie da się gadać z tobą. Dobra, jeszcze raz.
Hej, witam was w nowym odcinku League of Legends i
League of Legends. <laughs> League of Legends. League of Legends. <laughs> Ale jest intro, jest postęp, prawda? Tak.
dzisiaj gramy Ahri. Na midzie oczywiście i patrzcie na to, czekajcie, skin, nowy skin. Tyle na niego czekałam, serio. I dzisiaj grają z nami Bezo i Kaspiel, ale nie są z nami na Skype'ie, bo widziałam, że ostatnio mi się trochę nie spodobało komentowanie, więc dzisiaj
Tak, bo wiem, że ogólnie te filmiki, które widzicie tutaj, ja byłam bardzo, bardzo aktywna na forum How to Win. Tak, to było How to Win, bo jest How to Win i How to Play, ale How to Play to nie. Byłam właśnie na How to Win, z tego co pamiętam. I właśnie tam był taki mały czat. I na tym, wiecie, czacie tak można by sobie normalnie popisać jak trochę taki messenger, taki grupowo, taki Discord powiedzmy, nie? Ja tam sobie zawsze mówiłam, ej, co sądzicie, wrzucam filmik, nie? I właśnie się okazało, że potem tego, że pisali, że ja nic nie mówię i że mam nagrać coś sama. No to sobie powiedziałam, dobra, no to zagram coś sama, nie? I koledzy powiedzieli, dobra, rozumiem, rozumiem, sobie, że po prostu pomogą mi wygrać, nie? <laughs> I no i tak to było, czat.
I oczywiście pierwszy troll aż na supporcie, chociaż może zadziała, może. Nie wolno skreślać od razu.
Już hejtuję od początku, nie?
I Challengera. Także to jest moje pierwsze podejście do filmiku. Nie wiem, jak wyjdzie. Ale się uda.
Czekaj, co?
Także to jest moje pierwsze podejście do
Ale okłamałam czat. Ona, ja tu mówię, że to jest moje pierwsze podejście do filmiku. Skamuję was, to jest piąty raz, nie mogłam wygrać tego gierki Ahri na midzie. <laughs> Przysięgam, że 5 razy to nagrywałam. <laughs> Raz zrobiłam chyba, nagrywam sobie filmik i wyszło chyba, że zrobiłam, nie wiem, chyba 8:15, no to nie wrzucę 8:15 na YouTube'a, nie? I widzicie, podkład muzyczny bardzo dobry. Widać efekty, naprawdę wow. Tutaj komentarz streamerski też wow, na najwyższym poziomie. <laughs> Jakby ktoś chciał, pytał się mnie, jak zostać youtuberem, no to właśnie tutaj polecam poradnik taki mały.
filmiku.
No, poddali się to, dobra, za pierwszym razem, pierwsze podejście.
Ale GG. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał i zapraszam na więcej i wiecie, lajki, subskrypcje i tak dalej. O, i pomoc w komentarzu bardzo. Także dziękuję, pa pa.
Cringe, to jest bardzo cringe, bardzo cringe, dobra, dobra, czy to nie jest najgorszy film?
Hej, witam was w kolejnym odcinku z serii League of Legends. Dzisiaj gramy
League of Legends, bo wtedy tak mi w komentarzach zjechali za to League of Legends, że <laughs> zapamiętasz do końca życia, to jest League of Legends. <laughs> Ale widzicie, czat? Nowy skin do LeBlanc, tutaj layout LeBlanc. Co prawda nadal nie pasuje do końca, ale nie przejmujemy się, nie przejmujemy się, są postępy. Tutaj już pasuje, tutaj pasuje, jedynie tutaj nie do końca, ale okej, da się przeżyć, prawda?
LeBlanc i standardowy start. Dobra, idziemy na linię.
Właśnie nie, wtedy chyba płotka była standardowym startem, no teraz jest.
Długo już nie było na YouTubie, chyba 2 tygodnie z tego co.
No, dwa filmiki nagrałam i jestem tego youtuberką, nie?
Gramy LeBlanc na kogo? Shaco? Shaco, okej, dobra. Czyli LeBlanc na Shaco. W dżungli mamy Jarvana, u nich Sejuani.
Dobra, czat. Lepsza dykcja. Głośniejszy mikrofon. Poprawiony layout. No, zobaczymy. Ja dobrze się zapowiada, okej?
Dobra, na drugim levelu go spokojnie, wtedy weźmiemy nasze W.
O, dobrze, wbijać drugi level szybciej, Karolina. Super jesteś. O, o. No, wyjaśniasz go, wyjaśniasz. Ty, wyjaśniłam go!
Dobra, <laughs> mamy first blooda, okej. Lol. <laughs>
Lol. <laughs> Jeszcze znak zapytania mogłam napisać.
Dobra, jakoś first blooda.
Czat, patrzycie do tego, patrzycie na początki tutaj streamerki, nie? Czy to jest czat? Przebyłam bardzo długą drogę, okej? Ja pierdzielę. Jeśli ona mogła zostać jakąś tam jedną z większych streamerek, to każdy może, okej? Ty, patrz, jak sprankowałam! Ja byłam dobrym graczem, czat, okej?
<laughs> I to mojego klona, żart.
Byłam dobrym graczem, nie wiem, co mi się stało, przysięgam.
Dobra.
Nie wiem, co mi się stało. Tutaj, czat, tutaj. To jest już wyższy poziom YouTube'owania. Tutaj mamy duo z... O, ograniczone jest w ogóle, dobra, nieźle. Z kolegą, który również jakoś tam YouTube'a prowadził. Też jakieś tam po prostu, no za dużo nie ma tych widzów, nie? Ale po prostu my się znaliśmy i on stwierdził, że skoro on nagrywa i ja zaczynam nagrywać, to mi pomoże, nie? <laughs> Także zobaczmy to. O, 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 o! Full cam, czat, pierwszy w życiu full cam. To było u mojego brata, gdy on był na studiach, a ja pojechałam do niego na ferie, żeby właśnie mieć lepszy internet, <laughs> żeby mogła grać w gry komputerowe. No jeszcze było, że powiedziałam mamie, że nie, że będę w Gdańsku, to pojadę sobie na łyżwy, coś pozwiedzam. I mi mama specjalnie kupiła łyżwy i nigdy ich nie użyłam, bo grałam w komputer.
Hej wam, na początku tego filmiku zapomniałam wspomnieć, że Bala ma własny kanał na YouTubie. Także będzie też adnotacja i będzie w opisie umieszczony link do jego kanału.
<laughs> Jeszcze jakieś powiadomienie dostałam.
I będzie w opisie umieszczony link do jego kanału.
I to wszystko. Dobra, nieważne. Zapraszam do oglądania. Hej, witam was w nowym odcinku z serii League of Legends.
Słyszycie to coś?
Dzisiaj jest
To jest chyba mój laptop tak dmucha.
z nami Balon, czyli PG
O, <laughs> layout! Trzeba zrobić krok w tył, krok w tył. Co tu się stało? Czemu ja mam to włączone już?
Artelas.
Klejnoty.
<laughs> Tak będzie grał dzisiaj Tarikiem, jak to widzicie.
Ja gram Tarikiem pod klejnoty, mam nawet klejnotową obramówkę.
Tak tylko diamentów, nie?
Nie, nie, czat. Layout, nie. Góra pasuje, tutaj pasuje. Itemki pasują, skille pasują. Nie. Mamy to!
Bo wiadomo, ty jesteś moją dziewczyną.
Oczywiście.
Nie byłam jego dziewczyną, to nie byłam jego dziewczyną, okej? <laughs>
Masz kwiatuszka.
<laughs> Dziękuję.
To dla ciebie. Zaraz ci złożę klejnoty w ofierze. Bo ja jestem na papierze. Karolinka, powinnaś teraz z racji tego, że nagrywasz. To jest taka taktyka, że jak ty z kimś nagrywasz, to przedstawiasz jego w takich krokach. Kim on jest, czym się zajmuje, ile ma klejnotów między czymś i tak dalej.
Także PG Artelas, czyli Balon, czyli OP Player, miał diament 1, tak? Diament 1.
Mhm.
Widzicie, jakich kolegów miałam?
No.
Diament 1. A wy co? Dalej w goldzie! <laughs> Ale trzeba docenić tutaj balonika, bo ten tu Artelas to jest balonik, nie? Trzeba docenić, że miałam tutaj koleżankę, która zaczyna YouTube'a, która niewyraźnie mówi, nie wie co mówi, jakoś mówi jeszcze za cicho totalnie, ale starał się jakoś ją tak, wiecie, jakoś nauczyć ją, także tutaj duży plus.
No a Karolinka to w sumie nie chciała nagrywać z nikim, bo jakieś tam hejty leciały, że gimbusy same, więc no musiała...
Czy po tym filmiku z tego, po tym filmiku, po tym Troll Team wygrywa gry, to właśnie zwyzywali nas.
Ej, może by się zabiły.
Nie zabijaj jej, to moja kolega. To jest mój kolega, a ty głupia jesteś.
Dzięki.
Ja się obraził.
To nie dostajesz milionów za to.
Nie, idziesz po klejnotolandii.
<laughs> Nie, przestań! Czad, no przysięgam, no.
Wiesz co, Red się zrespił. Chodź, zrobimy ci reda, Karolinka.
Cóż się.
Wtedy będziesz robiła takie obrażenia, podpalała wrogów i ogólnie
Ale dba o mnie, Reda mi dał.
oni cię nie będą lubić, jak ich będziesz podpalać, no bo w sumie, nie wiem, ty lubisz Karolinkę, ty lubisz osoby, które cię podpalają, bo ja osobiście nie za bardzo.
Ej, może ma jakiś fetysz, tak? Możliwe?
I ta. W ogóle mój plemnik jakoś za długo leciał.
On nazywa Cutarika plemnikiem.
Nie nazywaj
<laughs>
Dlatego to
Ale to leci, to wygląda identycznie. Ja nie wiem, co twórcy mieli w głowie, projektując tą rzecz. No to jest naprawdę zbójstwo.
Chciałam być brązowa. <laughs> Chciałam być w brązowych i wysłałam shota, jak... <laughs> A, pokażę. No nigdy nie byłam w brązowych, nie? I chciałam być. Jeszcze 17 rok, okej? To nie jest tak dawno, dobra? <laughs> Niby nieuczesana place'y wyczesana. Powtórkę to odpaliłam, patrzcie. Dumna z siebie byłam. <laughs> Czad, więc kumacie, o to mi chodziło. Chodziło mi dosłownie o to. O to, czad, o to, że przefleszowałam ulta Aszki. I wysłałam to do brązowych, ale mi nie odpisali. Ale miło czat 11 wyświetleń, okej? Także ktoś to widział, dobra. To wiem jeszcze czat Firecracker, zobaczymy, co tutaj jest.
Hej, witam was w nowym odcinku serii League of Legends. Dzisiaj zagramy.
Mamy to. Tak, layoucik. On point. Już wróciłam do domu, tak. Tutaj jakiś, nie wiem, czemu taki pasek jest, ale czat, jeszcze layout pasuje do nowego skina do Jinx. No.
Wygląda i działa jak toster, więc nagrywanie i granie nie jest aż takie łatwe.
Czy ja miałam komputer? Tak, ja miałam komputer, czat. Tak, miałam komputer! Tak, bo wtedy jak się zepsuł komputer, to miałam laptopa dopiero, ale pamiętam, że to był jak toster i że on się czasami jakby zaczął tak się zaczynał robić i trzeba było go tak po prostu takie... I wtedy przestawał, nie? <laughs> To, no. Piękne czasy, piękne czasy. Też grałam z tymi samymi kolegami, po prostu graliśmy flexy. Oni też mówili więcej za mnie, bo się wstydziłam po prostu, że to jeszcze na żywo, to wiecie, jak coś w YouTubie coś wpalę, to po prostu nie wrzucę odcinka, nie? Bo nagram od nowa, a na streamie to na żywo było. No i czat. Dobra, czy to jeszcze alt, czat, to zostały dwa ostatnie filmy, okej? Oj.
Hej, witam was w nowym odcinku serii League
Sobie layout dwa. No i czat i krok w tył, i krok w tył, mój Boże. Dobra, <laughs> nie wiem czemu, ale miałam tak wgrane, że gdy gram postacią, to layout musi być dopasowany do postaci, prawda? Bo od razu wiesz, jakoś fajnie wszystko działa ze sobą, prawda? Jakoś, wiesz, lepszy jest, nie wiem, jakość streama i tak dalej. No i znalazłam layout Sona, wpisywałam po prostu champion, layout, stream albo YouTube i tak dalej i czasami coś wychodziło.
of na midzie.
No.
Przywitaj się.
Sobie poszedłem, lol, od siebie.
No.
Lodziarz Panteon na topie.
Już wiem, kto to jest.
Cześć.
Mój AD carry Bezo, Kog'Mawem.
To jest mój kolega z liceum.
Maokaj.
I Mareto, który afkuje chyba z tego, co widzę.
Właśnie kupił itema.
Okej.
<laughs> To jest ten, który był tym takim, że miał kiedyś tam tą lepszą dywizję.
Okay.
Czy wy słyszycie muzykę w ogóle jakąś? Ty podkład dałam muzyczny?
Widzisz, jaki pałk? O, dobra.
Ej, ty, czyli prawie pasujący layout, czwórka kolegów i podkład muzyczny czat i jeszcze Ultimate Skiny. Chwytliwy tytuł, prawda? Ultimate Team.
Nie, dobra, nie wyszło, nie wyszło.
No, no.
Bo cię fani Karoliny pobiją.
Ten kolega tylko po to ze mną grał, bo chciał się ze mną umówić, okej? Jak <laughs> normalnie by nie grał ze mną, tutaj grał normalnie z moimi kolegami, żeby nagrać odcinek na YouTubie, bo miał Ultimate Skina, którego nikt inny nie miał. <laughs> I ja wiem, dobrze wiem, że grał tylko dlatego, bo chciała się ze mną umówić, a mu zawsze odmawiałam, nie? To chociaż się umówiliśmy na Lola.
I think I'm about to die. I'm AD Karolina.
Karma, okej.
Ja pierdzie-
Ej, dobra, pięknie.
Nie, nie trafiłem z E. Starego to tak bym nie
Prawie, prawie.
Piosenka Instaloco, okej?
zrobił, nie?
Ej, dajcie Bezo, bo
Bardzo miło słuchać piosenki Instaloco, okej?
Abym nie miał.
On jest.
I piosenki Instaloco to są piosenki, które są popularne piosenki przerabiane na tekst właśnie z Lola, związany z Lolem, nie?
Johnny do niego.
I żeby nie było źle, bo ja tutaj cringe'uję totalnie, nie?
Sprawdzę ich dywizję, bo trochę mnie to martwi, że oni są tak słabi.
Ale naprawdę bardzo cieszyłam się tutaj, uwielbiałam grać z tymi kolegami, to jest to jeden z moich fajniejszych
Kappa. Disconnect.
zdążyliśmy.
wspomnień, naprawdę się dobrze z nimi bawiłam i bawiłam się przez wiele, wiele lat, także tutaj serduszko nadal bije dla nich i dzięki nim jestem tu, gdzie jestem, bo to oni, to tutaj,
Jak widać, pomimo
O, jestem.
no część z nich tutaj jakby mnie tak poprowadziła do przodu, nie?
dłuższego czasu skillowo nic się nie zmieniło, pepelo pepelo.
To z tymi kolegami spędziłam dużo czasu, dużo rozmów, dużo jakichś pogadanek na Skype'ie jeszcze, potem na Discorda przyszliśmy, jakieś własne serwery, jakieś inne gry również, jakby gdyby nie oni, nie zostałabym chyba streamerką, bo nie grałabym tyle w Lola, nie chciałabym wtedy, nie wiedziałabym, jak nagrać na YouTube'a, bo wtedy oni mi w tym pomagali, że prowadzili, jakby zaczęli jakoś tam zagadywać, mówili, że czy coś nagrywam. Tak samo na streamie, bo moje pierwsze streamy to były właśnie flexy z tymi kolegami i to było tak, że ja się wstydziłam mówić na streamie, więc to oni rozmawiali z czatem, to oni mi moderowali czat, to oni właśnie zagadywali czat, starali jakoś tam rozśmieszyć, też mnie pilnowali, żebym codziennie o 20 się odpaliła i też pilnowali, żebym zagrała 2 customy dziennie z widzami właśnie, więc czat, no, to gdyby nie oni, nie byłabym w tym miejscu, tak uważam. To był czat ostatni mój legit, już tutaj widzicie, tutaj już się zaczynają te filmy. No, to już zrobiłam przez mojego montażystę, cały czas daję na ten sam kanał to wszystko. Mogę wam jako bonus dać film z Udyra, gdzie zrobi <laughs> Katarina F. Ta miniaturka. Mój Boże.
Ta miniaturka. O Jezu. Czy możemy docenić tutaj mój kunszt z Photoshopem? <laughs> Dobra, to dobra. Zaczynałam, uczyłam się dopiero, okej?
Chodź, bierzemy tę wieżę.
Pa.
Hop.
Tankuj, ona ci nic nie zrobi.
Ta.
Jeżeli takie pierdzenie w głośnikach, to jest po prostu mój kolega miał bardzo słaby mikrofon wtedy.
I znowu jestem ten mały.
Takie jest życie Gnara.
Życie gnara, bycie OP tylko kiedy jest się dużym. A tak to...
Ty żyjesz, tankuję, tankuję tu dla ciebie.
Uciekam, uciekam, nie, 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 uciekaj, uciekaj.
O, tankował to dla mnie. <laughs> Mikrofon Cinkrofa.
<laughs> Nie! Karolina, ty umrzesz, chociaż to.
Nie uciekniesz mu.
Jak nie ucieknę, pato.
You can't escape me forever, Nasus.
O!
Karola!
<laughs> Rozrabiaka XD.
Ja tu idę! E do mnie, e do mnie! Karola!
Karolina, uciekaj!
Pomóżcie!
Idę tu, idę tu. Uwaga.
Idę!
Jezus.
Zabiję go.
A ten jeszcze strzela teraz.
Patrz, plecy, Korea.
OP, OP, OP.
Robicie. Ojej.
O!
I to był właśnie z tego zrobiłam filmik. Więc tak, więc to były moje wszystkie filmiki, bo ich było ile? Z 5? Chyba z 5, tak. To był moje właśnie początki YouTube'a, byłam wtedy w liceum, ale to pokazuje, że każdy jakoś zaczynał, każdy, jeśli ta dziewczyna mogła zostać jakoś tam większą streamerką, to każdy może, okej? Naprawdę, uwierzcie w siebie, jest nadzieja dla was wszystkich, dobra? Ale ja chyba muszę iść na jakiś spacer, to rozchodzić ten cringe, bo nie wytrzymię normalnie zaraz. <laughs> Nie, to czas. Poproszę was o zostawienie lajka, komentarzu, subskrypcji, dzwoneczka i to tyle. Chyba coś jeszcze się prosi, czat?